Jak często zdarzyło Ci się czytać artykuły, zwłaszcza przed planowanymi zmianami w prawie, na temat tego, że wiesz co, jest co najmniej tak samo niebezpieczne, jak tradycyjna forma używania wiesz czego. Jak często były to artykuły popierane autorytetami, nie tylko naukowymi, ale również tymi lekarskimi. A co jeżeli Ci powiem, że... Albo nie, ja Tobie tego nie powiem. Odeślę Ciebie do materiału na kanale Wojna Idei z 16 lutego. Wejdź, wyszukaj, zobacz, jeżeli będę miał możliwość, zamieszczę link. A póki co pokażę Tobie tylko kilka kawałków po to, żebyś wyrobił bądź wyrobiła sobie opinię na temat tego, kto chce urabiać Twoją opinię.
O wprowadzeniu tej terapii na rynek decydowali psychiatrzy silnie powiązani z biznesem farmaceutycznym. Psychiatra ten aktywnie zaangażowany jest w promocję w Polsce i otrzymuje wynagrodzenie od jej producenta. Analiza weryfikacyjna wniosku o refundację opierała się wyłącznie na wątpliwej jakości badaniach, które zostały sfinansowane przez firmę produkującą. Mówimy tu o kluczowych liderach opinii, czyli wpływowych profesjonalistach zatrudnianych przez firmy de facto jako przedstawiciele handlowi. Realizują oni cele sprzedażowe poprzez tworzenie wytycznych dotyczących leczenia, oddziaływanie na edukację lekarzy i innych osób zawodowo zajmujących się zdrowiem psychicznym oraz na opinię publiczną. Co ciekawe, informacje na temat konfliktu interesów tych autorów badań nie są podawane ani w mediach, ani na łamach polskiego czasopisma naukowego Psychiatria Polska, np. w publikowanych tam, realizując tam politykę koncernów.
Żeby zmieścić się w czasie, wybrałem tylko najlepsze, według mnie, kawałki. Całość sobie obejrzyj na spokojnie, z otwartą głową, z zadawaniem pytań, z kontestowaniem zastanej medialnej rzeczywistości. Także rozchmurz się.